Czy czujesz, że utknąłeś? Że czekasz na zmianę, ale nic się nie dzieje? Psalm 40 zaczyna się od mocnych słów. Cierpliwie czekałem na Pana, a On się nachylił ku mnie i wysłuchał wołania mego. To znaczy, że Bóg widzi twój trud, słyszy twoje modlitwy. Może czujesz się, jakbyś stał w miejscu, jakbyś był w dole bez wyjścia, ale On nie zostawi cię tam na zawsze. Dalej psalm mówi: wydobył mnie z dołu zagłady, z błota grząskiego i postawił na skale, umocnił kroki moje. Bóg nie tylko cię wyciągnie, On cię umocni. Da ci nowy fundament, nowe siły, nową drogę. Może jeszcze nie widzisz tego przełomu, ale On już działa. Nie poddawaj się. Niech twoja wiara będzie większa niż twój lęk. Bóg nigdy nie spóźnia się z pomocą. On działa w najlepszym momencie. Zaufaj Mu i idź naprzód, bo najlepsze dopiero przed tobą. Amen.